Chciałem powiedzieć, jak ten Durczok, kto to ten stół tak, kurczę, że jest nieczysty jest.
Lurek.
Rurku, ten stół jest bardzo czysty.
Ty, ja dzisiaj jakoś płaczę, nie co się dzieje, mam jakieś...
To wzruszające. Wzruszający moment.
Dzień dobry, dzień dobry, ignacy trzewiczek, Portal Games, Planszówki TV. Witamy się jak co tydzień w programie o grach planszowych i karcianych, w którym opowiadam, co się ciekawe wydarzyło się gier planszowych i karcianych na świecie i w Polsce.
A nie wydarzyło się nic ciekawego, więc...
Ale smutno.
Drogie dzieciaki, w zeszłym tygodniu byliśmy na targach Origins w Columbus, Ohio. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale to jest strasznie...
W Ohio, w Columbus.
No, ale to jest strasznie daleko, w Stanach Zjednoczonych. I tam prezentowaliśmy grę Crazy Cards. Może jakieś zdjęcie by wjechało na teraz, że to się coś... Umie pan to zrobić tak? Zedytować?
Nie potrafię.
No, to może panu się uda. 3000 Amerykanów grało w tą grę i się dobrze bawiło. Mieliśmy tam stoliki do Crazy Cards, mieliśmy tam stoliki do Tides of Time i dużo się działo. No i jakby jest sytuacja jest taka, że targi się skończyły, a pracownicy nie wrócili. Jesteśmy bardzo zagubieni, co się wydarzyło. Jakby, jak kolega jak wyjechał, tak nie wrócił. Widzieliśmy ich tweety z lotniska, że już wrócili, ale się w Polsce nie pojawili, więc jakby chcieliśmy was pozdrowić bardzo serdecznie i że no nie, że tęsknimy, ale do roboty dzieci, prosimy do komputerów wrócić. Oprócz targów Origins, na których to się pojawiliśmy jako Portal Games, wydarzył się PortalCon, na którym to PortalConie Portal Games dość skromnie i nieskromnie ogłosił kolejne plany wydawnicze na ten rok i o tych planach wydawniczych dzisiaj będzie odcinek. Cały odcinek o tym poświęcimy, bo te plany były strasznie rozbudowane i bardzo dużo jest do opowiadania. Czy pan się z tym zgadza?
Ja się zawsze z tobą zgadzam, szefie.
Pan się Bardzo taka sytuacja. Więc moi drodzy, po pierwsze pokazaliśmy na PortalConie Wielką Księgę Szaleństwa już w polskim wydaniu. Tu mamy sampla przesłanego do nas z drukarni, cała reszta transportu do nas jedzie, więc wszyscy fani tej gry już mogą oczekiwać jej niebawem, niebawem w sklepach. Podejrzewam, że to jest jakiś tam w okolicach lipca, nie zapeszając. Wielka Księga Szaleństwa, czyli gra, w której się wcielamy w jakichś takich młodych Harry Potterów, ponieważ niefortunnie otwarliśmy księgę pełną potworów i te potwory hasają i wszystko demolują i musimy tą księgę zamknąć. Jest to gra kooperacyjna, bardzo sympatyczna, przepięknie zilustrowana i to będzie nasz taki przebój wakacyjny. Wielka Księga Szaleństwa. Pan w to w ogóle już zdążył zagrać, czy jeszcze nie zagrał?
Tak.
Zagrał pan to, tak jest?
I z tego, że jeszcze lubię gry kooperacyjne, to jest całkiem dobra gra kooperacyjna.
Całkiem dobra gra kooperacyjna.
I teraz ciekawostka, jak otwierasz pudełko, to otwierasz Wielką Księgę Szaleństwa, więc wtedy już musisz grać, bo musisz te potwory schować do księgi.
Wielka Księga Szaleństwa to będzie nasza najszybsza premiera, bo to już do nas płynie z zagranicy. Bardzo Państwu polecamy, będziemy o tej grze podali niebawem bardzo dużo, pewnie jakiegoś gameplaya nakręcimy i tak dalej. Będą takie różne historie. Wielka Księga Szaleństwa. A to dopiero początek dobrych dla Państwa wiadomości. Ostatnio też już ogłaszali na naszych internetach Ninja Camp Obóz Ninja i to też już jakoś jest w drukarni, wszystko gotowe. Czekamy, kiedy to będzie przygotowane. Dużo ostatnio opowiadaliśmy o tej grze, nie będę się jakoś przedłużał. Państwo sobie to zobaczą w poprzednim odcinku. Ninja Camp też jakoś w wakacje się pojawi. W wakacje także się pojawi coś, co tutaj słyszałem, że polscy fani byli zaniepokojeni, czy to się ukaże, czy się nie ukaże. Dancer i Mephisto. Ci dwaj chłopcy, które mamy akurat wydanie angielskie, ale proszę nie martwić, na wakacje także będzie polskie. I tym samym domykamy dodruk wszystkich armii w wersji 3.0. Państwo, którzy są fanami Neuroshima Hex hardkorowymi, mogą poznać, że tutaj akurat jest nowa okładka.
Nowa ilustracja na okładce, tutaj bez zmian. Dancer i Mephisto dla Państwa, którzy są nowymi fanami Neuroshima Hex, taka bardzo ważna informacja, to są armie wymyślone przez fanów. To jest przez Michała Herdę, a to jest przez Rastana Hakansona, no ze Szwecji w sensie, że człowieka, albo z Finlandii. I to ze Szwecji. I to Hakansson.
Håkansson.
I to te dwie rzeczy się w wakacje trafią na Państwa stoły, będą Państwo grali w Neuroshima Hex w najlepsze.
To O.
Wakacje także trafi na polski rynek, tu mamy też tako sample angielski na razie, Tides of Madness, po polsku jak to się nazywało? Droga do szaleństwa.
Droga do szaleństwa.
Droga do szaleństwa. I to jest nowe wydanie Tides of Time, czyli poprzez wieki z takim ciekawym twistem dla fanów Cthulhu, tam można oszaleć i zamiast wygrać grę, można po prostu przegrać poprzez opętanie. Będziemy także tą grę prezentowali w najbliższych tygodniach. To jest także nasza premiera wakacyjna. Bardzo Państwu polecamy. Każdy, kto zagrał w Tides of Time, to myślę, że się nie będzie długo zastanawiał, tylko będzie zakupywał także Tides of Madness. Naszą premierą wakacyjną także będą te dwa przepiękne boksy. German Army Box i US Army Box. My jesteśmy na etapie dodrukowywania polskiej instrukcji, która tam zawiera wszystkie różne wyjaśnienia, prostrowania. Ja tam się nie znam w ogóle. Proszę ją pokazać tutaj, że ona już jest gotowa. Ona jest w takiej finalnej korekcie. Tam jest po prostu jakaś masa informacji zupełnie, zupełnie nudnych, że szarża, że zauroczenie. Zauroczenie? Really? Podwójna broń, no hak, Goliat, no jakieś takie zupełnie historie są gotowe. Lecimy to właśnie teraz, to korektujemy i drukujemy to. Więc także na początku lipca podejrzewam, że German Army Box i US Army Box z dodaną polską instrukcją, z wyjaśnieniem wszystkich różnych ciekawych rzeczy trafi na polski rynek. To dla fanów Heroes Normandii, którzy tam ostatnio ludzie na Facebooku Portal Games bardzo aktywnie się dopytują. Czy pan to zauważył, że jest taka grupa? Jest faktycznie grupa hardkorowych fanów Heroes Normandii, co nas bardzo cieszy. My mamy dla Państwa jakieś scenariusze przygotowane kolejne w drodze, prawda? Coś takiego tam się tworzy.
Tak, w drodze i lecą pomału.
Tak jak obiecaliśmy, jak Portal Games obiecał, będą pojawiały się scenariusze do gry. I na razie ile opublikowaliśmy dodatkowych scenariuszy? Na razie opublikowaliśmy dwa, a w produkcji jest ich ile? Jeszcze więcej. Pokazuję, mój tam pokazuje organoleptycznie. Jest 6 kolejnych w produkcji, wymyślamy to razem z fanami gry. Jeśli ktoś z Państwa jest fanem gry, to prosimy o kontakt na marek@portalgames.pl, żeby się pokontaktnąć i powiedzieć, że Państwo chcą być w tym oddziale, w tym zespole polskich fanów gry, którzy tworzą content i będziemy razem tworzyć ciekawe scenariusze, jednostki i tak dalej. Dobrze, to wszystko jest wyjaśnione? W każdym razie dla Was najważniejsza informacja, to coś na początku lipca powinno być w sklepach. Będziemy mieli więcej jednostek, więcej wszystkiego. Takoż wakacje, moje drogie dzieciaki, do waszych rączek trafi Angry Ocean. Ja znowu mam tutaj akurat sample angielskiego, bo to sample do nas angielskie przychodzą wcześniej, bo to musi potem do Stanów popłynąć, więc polskie są zawsze drukowane minimalnie później. Angry Ocean po polsku, jak się nazywa po polsku Angry Ocean? Halo?
Gniew oceanu.
Gniew Oceanu, to znana wyrywki, bo on tym siedział długo i wytrwale. Dodatek do statki łupy kościotrupy, który zawiera dwie dodatkowo unikalne kostki Które są dla dwóch specjalnych piratów. To są piraci non-player character, jak to jest po polskiemu?
Gracz niezależny?
Gracze niezależni. Piraci niezależni, mamy dwie kostki. I w środku mamy dwa scenariusze. Jeden scenariusz gracze są starymi wikingami, zaczynają grę już z gigantycznym statkiem, z masą piratów na starcie i powolutku ich tracą, powolutku się już idą na emeryturę. A drugi scenariusz jest właśnie Angry Ocean, szalony, wszystko się rozwala, krakeny atakują graczy i tajfuny i w ogóle rzucanie pudełkiem po stole i takie historie. To coś także będzie w wakacje dla wszystkich fanów statku Łupy Kościotrupy, bardzo serdecznie polecam. Dwa dodatkowe scenariusze, kupa zabawy. Testowaliśmy to usilnie i myśmy z tego bardzo, bardzo dumni. I to tyle się mogę powiedzieć. Aha, i jeszcze wakacje Crazy Cards, słyszałem, że ma premierę przełom czerwca, lipca, czyli podejrzewam, jak znam życie, to początek lipca. Crazy Cards po polsku Szalone Wózki. Ponownie mamy tylko egzemplarz angielski, ponieważ musiał to popłynąć statkiem do Ameryki, a polska premiera się właśnie dodrukowywuje. I Szalone Wózki będą także na początku lipca. Jesteśmy po pokazach na Portalconie, jesteśmy po pokazach na Pionku, jesteśmy po pokazach na Origins. Ten feedback na razie jest pozytywnie pozytywny, mam takie wrażenie, że ludzie tam się chichrali strasznie, jak się...
Śmiali się, bawili, tańczyli.
I rozwalali te wózki bez opamiętania w zupełności. I jeśli Państwo lubią takie gry zwariowane, o tej grze także będziemy opowiadali jeszcze. Będziemy nagrywali polskiego gameplaya, jak tylko polskie pudełko do nas przyjedzie. Na razie jest gameplay po angielsku. I Crazy Cards, szalona, szalona gra wyścigowa, w której gramy w parach i pary kontra pary walczą ze sobą. Bardzo dużo wesołych zabawy. Crazy Cards, także nasza premiera wakacyjna. Pokazalibyśmy Państwu także premierę wakacyjną Cry Havoc, ale gdzieś ją Pan tu miał i gdzieś Pan ją gdzieś daje.
Już daję.
W międzyczasie zabawię Państwa różnymi ciekawostkami. Chciałem Państwa powiadomić, że dzisiaj nagrywam, kiedy nagrywamy we wtorek, rozgrywamy mecz z Ukrainą i ukraiński trener...
Wydajemy to w worku.
Gra będzie wydana w worku, to jest taki nowy nasz pomysł. Słuchajcie, tutaj dostaliśmy sample specjalny na Portalcon. Kto był na Portalconie, ten widział, kto był na Portalconie, ten mógł pograć, kto był na Portalconie, ten mógł siebie pobawić. No to nie będę tego tutaj może wyciągał wszystkiego, bo to wygląda w tym worku faktycznie troszkę niezręcznie, ale gra, że tak powiem, jest w produkcji i w wakacje ona się pięknie, pięknie wyda. Pierwsza duża, gigantyczna gra z figurkami od Portal Games, w takim pudle jak Blood Rage, takim dużym. W środku tych figurek po prostu w różnych informacjach czytałem różne informacje, ile tych figurek jest. Może to wszyscy razem policzymy. 12 razy 3.
Ja mam to liczyć?
Tak, 12 plus 16.
36. 52. Dobrze policzyłem?
I tyle. Nie wiem, czy dobrze policzył, ale tyle figurek jest w pudełku. I proszę Państwa, gigantyczna plansza, taka jak w tym nowym Strongholdzie, że taka się na stole nie mieści i plansze dla graczy, i budynki dla graczy, i skille, i kart 100 miliardów, żetonów 3 miliardy. Gigantyczna produkcja z Portal Games w te wakacje Cry Havoc, bardzo Państwu serdecznie to będziemy polecali. Gra Area Control, czyli walka o tereny i bitwy, i rekrutacja wojsk, i takie różne historie. Będziemy to mówili dalej.
Jak to mówi mój znajomy, jest dobra, bo jest dużo zabijania się.
Jest tam bardzo dużo zabijania się i budujesz bazę, nie, akurat z nią już zaczynasz.
I budujesz swoją bazę. Tak? A, okej.
No, to przepraszam Państwa bardzo. A teraz przejdźmy może do tego, co Czego Państwo nie wiedzieli, bo to wszystko było takie jakby rzeczy oczywistości. Happy Pigs, po polsku szczęśliwe krówki, ponieważ zdecydowaliśmy, że my zmienimy grafiki i polska wersja będzie miała nie Happy Świnki, tylko Happy Krówki. I w tej grze gracze zaczynają grać z takimi malutkimi świnkokrówkami i oni je potem karmią i te świnkokrówki się sobie rosną i są coraz większe, coraz większe, coraz większe, a potem idą na targ i są sprzedane na kotleta. I jest to gra ekonomiczna, w której gracze generalnie muszą kupować małe świnki i sprzedawać je potem duże. Te świnki się tam... A jak mamy dwie świnki, to rodzi się z nich się jedna nowa rodzi świnka.
I chorują i trzeba o nie dbać.
Chorują, trzeba je leczyć. Tutaj są takie żetony specjalne szczepione, które musimy zrobić. Państwo się zastanawiają, jak to jest możliwe, że gra nazywa się Szczęśliwe Świnki, a my będziemy mieli szczęśliwe krówki. Pan się będzie teraz fokusował, bo ja Państwu pokażę tą krówkę. Ta krówka jest tutaj, ona jest tutaj, czy Państwo widzą w rogu tą krówkę? I my będziemy wykorzystywali grafiki tych kwadratowych krówek w naszym pudełku. I na naszym pudełku ten farmer, pan ją łapie tam, ten farmer będzie gonił krówkę i gracze będą sobie robili małe krówki i w ogóle będzie bardzo sympatycznie.
Tu, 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 ta.
Szczęśliwe, szczęśliwe krówki to będzie uzupełniało naszą wesołą farmę gry farmerskie z dwóch pionków. Bardzo sympatyczna gra ekonomiczna dla rodziny, nawet nie bym powiedział dla dzieciaków, bo tam jest kupę kombinowania, więc to jest taka gra rodzinna, a nie dla dzieciaków. Szczęśliwe krówki, będziemy Państwu się polecali. Nie wiem, czy to będzie w te wakacje, czy będzie po wakacjach. Mamy kalendarz bardzo napięty. Takoż ogłosiliśmy na Portalconie wydanie polską edycję gry Corio. Pan tutaj to zobaczył teraz w kamerze swojej. Po polsku to się nazywa Spiskowcy, dobrze kojarzę?
Tak jest.
Spiskowcy. I to jest gra, którą recenzenci i my takoż nazywamy taką cytadelą dla zaawansowanych, cytadelą na sterydach. To jest taka gra, w której jest 9 różnych postaci, dobrze powiedziałem, że jest ich 9? Jest 9 różnych postaci. Każda postać ma zupełnie inną zdolność. Gracze te postaci sobie wybierają. W każdej rundzie wybieramy sobie jedną z postaci i potem zagramy ich zdolności. Natomiast to bardziej bym powiedział gamerska wersja niż Cytadela, bardziej taka na myślenie, bardziej skomplikowana. Polska edycja będzie miała zupełnie nowe grafiki, będzie miała zupełnie nowe pudełko, będzie miała zupełnie nowy layout i kart, i instrukcji. Generalnie bierzemy mechanikę gry, która jest moim zdaniem wyśmienita i absolutnie ją bardzo polecam. Natomiast robimy całą edycję od nowa o wiele ładniejszą i o wiele ciekawszą. Corio, po polsku Spiskowcy, nie wiemy znowu kiedy to się ukaże, ale się ukaże w najbliższych tygodniach, miesiącach. Będziemy Państwu bardzo, bardzo polecali. Ukaże się także gra Artifacts Inc. Ryana Laukata. Po polsku to się będzie nazywał być może Artefakty i Spółka, ale nie mam jeszcze tego potwierdzonego. Ta gra z kolei się, o ile to się ukaże w linii Portal Games, i to będzie wydane jako Portal Games, bo to jest naprawdę fajna, hardkorowa gra dla gamerów, to się ukaże w linii dwóch pionków, Artefakty i Spółka. Gra kościelna, w której każdy z graczy dowodzi własną firmą, która musi zrobić wykopaliska i wyszukiwać różnych dinozaurów i różne inne szczątki. W swojej turze rzucamy kostkami, a potem zależnie od wyników rozdzielamy je, to jest dice placement, rozdzielamy je na różnych kartach. Na środku stołu będzie taka gigantyczna ilość kart przeróżnych i my swoimi kartami możemy kupować te karty przed siebie, a potem mając przed sobą przeróżne karty, będziemy te kości dedykować do tych kart i odpalali różne akcje i bułowali. Jedna z mojej opinii, jedna z najlepszych gier kościanych ever.
Bardzo dobra, proszę Państwa, zachęcam do zobaczenia sobie na BGG recenzji albo rankingów, bardzo wysokie rankingi, świetna, świetna gra kościana. Wzięła szturmem, w zasadzie było 100% wotów na tak, prawda? Ona wzięła szturmem nasze serce. My zawsze jak dostajemy grę do wydania jakąś do licencji, rozgrywamy jest głosowanie w firmie i tutaj było 100% na tak, znaczy absolutnie wszyscy się zgodzili, że chcemy tą grę wydać i mieć w swoim katalogu. Polskie wydanie będzie miało nie tylko poprawioną instrukcję, bo tam kilka niejasności jeszcze się znalazło na board game'u, będziemy ją poprawiali, ale będziemy mieli także więcej kostek, żeby był mniejszy downtime. Dodajemy więcej kostek, dzięki temu gracze będą mogli lepiej tymi kośćkami się porzucać i szybciej grać, więc nasza edycja będzie jeszcze dodatkowo lepsza od tej oryginalnej, a ta oryginalna już sama w sobie jest bardzo, bardzo fajna. Artefakty i spółka będziemy się Państwu polecali w tym roku. Bardzo dobra gra kościana dla wszystkich fanów kościanek, to jest coś bardzo, bardzo ciekawego. Wydamy też z Yellow grę Sea of Clouds. Jak to się nazywa po polsku? To się już nazywa po polsku, czy jeszcze się nie nazywa?
Jeszcze nie.
Mogą Państwo nam zaproponować coś w komentarzach. Sea of Clouds. I to jest gra o piratach. To jest gra o piratach, zaprezentowana jako nowość na targach z Norymbergi. Myśmy ją z targów z Norymbergi przywieźli. I tutaj mamy Grzesiu, nasz dział produkcji jest największym jej zwolennikiem i tutaj lobbuje na jej rzecz. Bardzo sympatyczna gra, w której gracz dociąga kartę i albo sobie tą kartę bierze, albo bierze z innej kubki. Tam jest taki bardzo fajny mechanizm kombinowania, czy biorę jedną kartę taką, jaką chcę, czy biorę więcej kart, ale innych może. Bardzo sympatyczna rzecz, jak zwykle przepiękne wydanie, tylko to może tak bardziej, prawda? Przepiękne wydanie, przepiękne grafiki i super sprawa. Będziemy o tej grze mówili wiele, wiele więcej w najbliższych miesiącu, tygodniach. Na razie tylko ogłoszenie Sea of Clouds potwierdzamy, wyjdzie po polsku. Po polsku ukaże się także Heroes of Rent, które jest nową edycją gry Seventh Heroes firmy AEG. Wcześniej wydała tą grę firma AEG, Seventh Hero, bardzo nam się ta gra podobała, a później prawo do tej gry kupiła firma Yellow i wydała ją w takim pudełeczku mniejszym i my będziemy to w takim mniejszym pudełeczku wydawali, żeby Państwu się wygodnie grało. Seventh Hero to jest świetna gra party game, w której każdy z graczy musi zebrać 7 różnych bohaterów. Dobrze to jest? Sześciu?
Mniej to na 6.
Sześciu bohaterów. W swojej kolekcji dobieramy kartę i zaczynamy tam przesuwać takie historie. Bardzo fajna gra do grania w pubie, w restauracji, podczas meczu, w przerwie meczu i tak dalej. Będziemy także o tej grze wiele, wiele mówili. Seven Hero po polsku się ukaże z wydawnictwa Portal Games nakładem linii dwóch pionków, Państwo będzie wydane w takim malutkim pudełeczku. Taka historia. Jakby Państwo się zastanawiali, czy to będziemy wydawali, to myśmy tego na portalu nie ogłosili, ale mogę Państwu mrugnąć, uwaga, że chyba tak. Nie, ale to jeszcze jest nieoficjalnie pokazane, tylko tak mrugnięte. Moi drodzy, będziemy także wydawali jako dwa pionki grę Fuse. To jest gra w czasie rzeczywistym, w której gracze rozbrajają bombę.
Bombę. Bomby.
Bomby. I pan w ogóle jest jakimś w tym jakimś takim, że pan w ogóle do domu tą grę wziął, nie dało się w ogóle w tą grę testować w firmie. Pan wziął do domu, grał ze swoimi znajomymi, tam cała pana klatka w to grała i w okolicznym bloku też państwo grali i że się podobało, słyszałem.
Że to portal dobrą grę wydaje. Jak to jest możliwe po prostu? Jest taka historia, że każdy, to jest gra kooperacyjna. W tej grze kooperacyjnej rzucamy tyloma kostkami, ilu jest graczy, a później każdy z tych graczy musi wziąć jedną dla siebie kostkę i musi ją sobie zamontować na leżącej przed nim karcie. A te karty mamy jakieś instrukcje? Co ta karta mówi? Proszę wyjaśnić Państwu, co ta karta mówi.
Że wszystkie kości położone na tej karcie muszą mieć tą samą wartość.
Czyli jak on sobie w poprzedniej kolejce tutaj położył dwójeczkę, to on teraz szuka tylko dwójek, kurczę, i on jest teraz w dużym kłopocie generalnie, jak tam dwójka się nie wyturla, to będą kłopoty. A proszę Państwa, to jest taka dość podobniejsza. A tutaj jest jakby taka, co on teraz musi położyć?
Że wszystkie kości muszą mieć taką samą wartość, ale jedna z nich musi być niebieska.
I teraz jest kolega, a to jest gra na czas, to rzeczywiście, gra się tylko 10 minut, bo to jest, zaraz to wszystko wybuchnie. Jest 10 minut, jakiś gość rzucił kośćmi, teraz Państwo muszą jakoś te kości dopasować, ale to nie jest tak, że to jest takie proste, bo tutaj proszę bardzo, a co oni tutaj muszą zrobić? Proszę Państwa wyjaśnić, co on tutaj potrzebuje zrobić.
Muszą zbudować wieżę, zaczynając od zielonej kości, potem muszą położyć czarną, czerwoną i niebieską.
I jest panika, bo teraz ja potrzebuję czerwoną, ja potrzebuję czerwoną, ja potrzebuję czerwoną, a nie ma czerwonej, bo jest zielona. A tu jest taka skomplikowana, co tutaj on tu się musi mu zgadzać? A właśnie nie sfokusnął, widzę w zupełności.
Czekaj, bo nie widzę przez kamerę. Każda z kości tutaj położonych musi mieć ten sam kolor i tą samą wartość.
I to nie jest kij dmuchał, że mu teraz jak on, że mu się to wszystko przypasowało. A tutaj ostatnia, co on tutaj musi przygotować?
Kości z 3, 5, 4, 3.
Takimi numerkami. I proszę Państwa, leci czas, 10 minut leci, te kości trzeba wszystkie zrealizować, to nie ma żartów, tylko wszyscy realizują, kości się rzucają, kości się tracą i jest taka panika, jest taka wesoło, na Portalkonie ludzie grali, piszczeli, tam i doszło do sytuacji żenującej, ja byłem akurat tego świadkiem, jak goście w panice upuścili kości, bo i się rozsypały i gość krzyczy, zatrzymaj stoper, zatrzymaj stopera. Ja mówię mu, nie ma zatrzymywania stopera, bo kurczę gościu trudno upadły ci narzędzia, a bomba zaraz wybuchnie i nie pozwoliłem zatrzymać stopera i wybuchli, koniec. Jest taka historia. Fuse wyda portal, dwa piątki to wydadzą, bardzo fajna gra kooperacyjna z kostkami, kupa zabawy, proszę się już być, nie mógł się tego doczekać. I wydamy także, tutaj muszę to powiedzieć z obrzydliwością i zażenowaniem, wydamy także Eurosuchara, jakby nie było, co to za pomysł. Pan to zagłosował za tym? To był pana głos? Pan za tym też nie głosował. No ja też nie o co chodzi w ogóle. A mówiąc poważnie, wydamy tę grę w takim samym pudełku, jak wydany jest Istanbul i będziemy ją promowali tak samo jak Istanbul. Czyli jest to taka lżejsza gra, ale już taka na poważnie w linii dwóch pionków, czyli eurogra. Tym razem prezentujemy i będziemy uczyli Państwa, na czym polega mechanika Area Control, czy tu będziemy walczyli o przewagi, będą takie, są tutaj pola w różnych kolorach, które prezentują różne wystawy i będą gracze wysyłali tam swoich pracowników, żeby na tych wystawach przygotowali swoje wystawy. Będziemy walczyli o różne nagrody na tych wystawach z naszych ekspozycji. Bardzo ciekawa, bardzo interesująca gra strategiczna z takiego lżejszego sortu, bym powiedział. World's Fair ostatnimi czasy absolutny hicior na wszystkich Twitterach i Instagramach, bo ona się ukazała całkiem niedawno amerykańska edycja i szturmem zdobyła serca eurosucharowców w Stanach i myśmy szturmem tą licencję także zdobyli, będziemy Państwu ją prezentowali. Tak jak powiedziałem, ona będzie w tej linii razem z Istanbulem poważnych, ciekawych gier na myślenie, nie na real time, tylko naprawdę na kombinowanie, gra od 2 do 4 graczy, bardzo ciekawe rzeczy.
Wydamy oczywiście więcej, wydamy na przykład First Martians, czyli pierwszych Marsjan, wydamy przeróżne inne rzeczy, które są jeszcze gdzieś tam tajne i tam pani w tajemnicy nad nimi pracuje. Ale tyle na razie ogłosiliśmy, tyle mamy pewnego, nad tym właśnie pracujemy i mam nadzieję, że Państwo są tego zadowoleni. Czy jeszcze mógłbym coś dodać do Państwa?
Że Aztecy.
A, wydamy też frakcję do tych Settlersów, Państwo też już ileż można, prawda? No ale ogłosiliśmy, że wydamy Azteków. Mam coś powiedzieć o tych Aztekach?
Fajnie by było.
Drogie dzieciaki, dodatek Aztecy, którego nie mogę Państwu pokazać, ponieważ jeszcze jest niewydrukowany, wprowadza do gry Settlersów religię. Reguły religii, pojawiają się bogowie, pojawiają się świątynie, pojawiają się kapłani, pojawia się cały to taki element kulturalny jak religia. Gracze, pojawia się nowa zupełnie akcja w grze, tak zwana Action Pray, co oznacza, że gracz wykonuje akcję modlenia się, no i wtedy zaczynają się dziać śmieszne rzeczy i różne niepokojące rzeczy, ponieważ gracze po prostu ciągną karty z talii commonów, czyli z jakiej grubej karty commonów i zależy o co się modlili, czego chcieli, to ciągną kilka kart i sprawdzają, czy im kolor podpasował. Na przykład gracz mógł mieć taką kartę, która mówiła mu: modlę się, żeby nasze pola przyniosły więcej upraw, żeby mieli więcej jabłek. I ciągnie 3 karty, albo 4, albo 5 kart, zależy jak on tam się dobrze modli. Jeśli wyciągną czerwoną kartę, to bogowie go wysłuchali i będzie więcej jabłek, a jeśli nie wyciągną czerwonej karty, to go nie wysłuchali. Aztecy są całkiem nieźli w modleniu się, mają masę kart, które im pozwalają modyfikować do czego mogą modyfikować, mogą sobie storować te karty, mogą robić różne dziwne rzeczy. Rzymianie, Atlantydzi, Egipcjanie, Japończycy są troszkę lamerami w temacie modlenia się, ale też się starają i też się starają różne, różne moce. Jak Państwo sobie mogą przewidzieć, barbarzyńcy głównie modlą się o miecze, a Rzymianie głównie modlą się o kamienie, nie wiadomo czemu. Ale takie historie się dzieją. Każda z frakcji ma teraz taką dodatkową specjalną kartę, która pozwala im zbudować gigantyczną budowlę, gigantyczną świątynię. Pojawiają się tam różne świątynie Marsa i Dionizosa i różnych innych fajnych bogów, których Państwo znają z mitologii. I jest tam kupę fajnego rzeczy. Plus do tego masa przepięknych nowych ilustracji. Mamy nowego ilustratora, który po prostu piękne, piękne rzeczy narysował. I już się mam nadzieję, że Państwo nie mogą doczekać. Dodatek wprowadzający religię, wprowadzający dużo push your luck mechanism, czyli my po prostu staramy się wymodlić coś ciekawego i zobaczymy, czy nam bogowie na to pozwolą, czy nie. Nie wiemy, kiedy to się ukaże, no jakoś tam pewnie jesienią, w okolicach Essen. Będziemy Państwa także niebawem informowali dokładnie o tym. Czy coś jeszcze wydamy? Nie. Dajcie na Państwo już święty spokój, więc nie będziemy Państwu wydawali.
Dodatek do Istambułu.
Mokka i Bakszysz. Mokka i Bakszysz jest już w drukarni. Będziemy niebawem informowali, kiedy on przyjdzie. On powinien się także w wakacje na nasz rynek trafić. Dla wszystkich fanów Istambułu faktycznie dodatek Mokka i Bakszysz jest już w drukarni, się już drukuje.
Strongholda do Undeada.
Stronghold Undead dodatek jest już także gotowy, wytestowany. Teraz musimy go tylko zilustrować i wypchnąć do drukarni. W okolicach Essen także się ukaże. Ty widzę, masz to nieźle wkute wszystko na pamięć zupełności.
3 dodatki do Blood Rage'a.
3 dodatki do Blood Rage'a także wydamy. Proszę Państwa, czy Państwo już nie mają tego dość?
Książki do Blood Rage'a, co to będzie? Mysticy,
Mistycy, bogowie Asgardu i piąty gracz.
I Państwo muszą się tam się ogarnąć, co to wszystko znaczy. Będzie tego Mystików wydamy, bogów Asgardu wydamy i piątego gracza wydamy, to także się już produkuje, to się już chyba nawet wyprodukowało, mam wrażenie.
Powiedz głośniej, bo mnie na pewno nie było słychać.
To się już wyprodukowało, to już do nas płynie, więc także w okolicach wakacji Państwo to wszystko będą mieli. I ja Państwu zalecam, żeby Państwo nie jechali na wakacje, tylko Państwo siedzieli w domu i grali w te gry, co Państwo od nas kupią, które się tak dużo ukażą. I tym samym zakończamy te bardzo wyjątkowe wydanie Planszówek TV, w którym głównie opowiadaliśmy o tym, co Portal Games wyda, ponieważ był duży announcement, był duży konwent PortalCon i trzeba było jakby to pięknie podsumować. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. W przyszłym tygodniu mam nadzieję, że będzie tu Państwa machał kierownik Rafał, którego dzisiaj nie ma w pracy, bo odsypia targi Origins. I tyle, tak? Czy wszystko pięknie powiedziałem? Tam ostatnio był jakiś konkurs? Na pewno był jakiś konkurs. Jesteśmy zupełnie przygotowani. Ten konkurs, proszę Państwa, rozwiążemy w przyszłym tygodniu. Może tak się mówimy, dobrze? Więc kłaniam się nisko, kłaniam się w pas. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Trzewik.